Hej, hej, witajcie, z tej strony olchus. Witam was w kolejnym materiale dotyczącym odcinka Reflekdoll. Dzisiaj przedstawię wam wszystkie interesujące rzeczy, które pojawią się w tym odcinku, a patrząc na tytuł już wiecie, że szykuje się naprawdę wielka bomba. Dlatego też oglądajcie do końca, bo warto, i pamiętajcie o subskrypcji i zaznaczeniu dzwoneczka na moim kanale, by dostawać powiadomienia o wszystkich nowych filmach. Moi drodzy, twórcy w odcinku Reflekdoll szykują dla nas bombę. Bombę w postaci tych ciekawych rzeczy, które mogliście już wyłapać z tytułu dzisiejszego materiału. Ale żeby zacząć od tych fantastyczności, wpierw przypomnijmy sobie jeszcze raz oficjalny tytuł tego odcinka, bo musimy mieć jakiś fundament, pod który wszystko będziemy na spokojnie układać. Posłuchajcie. Biedronka i Czarny Kot ponownie rzucają wyzwanie Julece, przemienioną w Reflektę, ale tym razem złoczyńca nie jest sam. Tak właśnie prezentuje się oficjalny opis odcinka Reflekdoll i teraz w spokoju możemy zacząć od pierwszej informacji. Jeśli oglądaliście wczorajszy materiał, w którym omawiałem przemianę Mayury wraz z tymi wszystkimi informacjami, za co bardzo dziękuję, to wiedzcie, że to właśnie w Reflekdoll będzie miało to miejsce. Polecam obejrzeć ten materiał, klikając w prawym górny róg kartę, bo tam wszystko fajnie objaśniłem. Ale tutaj przypomnę w skrócie, że według Ferry Gonzalez ta transformacja udostępniona przez brazylijską stację Glob pochodzi z odcinka Reflekdoll. No bo jeśli w pierwszych czterech odcinkach sezonu trzeciego według kodu produkcyjnego Mayura nie pojawiła się na naszych ekranach, to to będzie idealny moment na pojawienie się tej postaci wraz z jej transformacją. A gdzie transformacja? Tam kwami. A w tym przypadku kwami pawia Duusu, który pierwszy raz pojawi się w serialu. Jeśli przypomnimy sobie ostatnie zdanie z opisu, które jasno nam mówi, że złoczyńca nie będzie sam, to tutaj pojawia się teoria Sentimonster. Bo jeśli Mayura ma się w tym odcinku pojawić, to nie widzę innej opcji, jak również obecność jej wytworu. Ale tak jak wspomniałem, obejrzyjcie tamten film, a wszystkiego się dowiecie, a my przechodzimy do kolejnej informacji. Materiałów na moim kanale odnośnie zamiany Miraculami przez głównych bohaterów pojawiło się chyba z dwa. W jednym przedstawiłem opis wyglądu wraz z teorią, a w drugim była wzmianka odnośnie wszystkich nowych przemian Marinette i Adriena. Dzisiaj to będzie trzecia wzmianka odnośnie zamiany. I dlaczego akurat moim zdaniem w odcinku Reflekdoll będzie miała miejsce taka sytuacja? No, o tej informacji sporo ludzi już wie, ale są też tacy, którzy o niej nie wiedzą. Jakiś czas temu w jednej z ofert zabawek Lady Noire i mister Bug na Amazonie pojawiła się bardzo ciekawa informacja. W tytule produktu była wzmianka o odcinku o nazwie Pupeflekta, w którym właśnie miała dojść ta zamiana. Tytuł ten jest jednak francuski, ale nic nie stoi nam na drodze, by sprawdzić, jaki tytuł angielski kryje się za tym wszystkim. I okazuje się, że jest to właśnie odcinek Reflekdoll. Druga sprawa, jakby do tej zamiany miało dojść. Większość zastanawia się, jak Adrien przyodzieje kostium Biedronki, bo przecież nie ma przekutych uszu. No niby racja i sam za pierwszym razem przedstawiałem kompletnie inną teorię, nie patrząc na moc samego złoczyńcy, lecz teraz weźmiemy to pod uwagę. Jak wiemy z opisu, złoczyńcą ponownie stanie się Leka pod postacią Reflekty. W sezonie pierwszym Reflekta za pomocą swojej mocy przemieniała innych w swoje podobizny i w tym wypadku całą zamianę Miraculami może być zamieszana właśnie ona. Może być tak, że za pomocą swojej mocy zamieni podobiznę Czarnego Kota w podobiznę Biedronki i na odwrót. Co myślicie? Bo jakby nie patrzeć, to nie widzę innej opcji, jeśli chodzi o zamianę, a ta z pewnością byłaby dobra i byłaby spowodowana przez samego złoczyńcę, gdzie po całej akcji nasi bohaterowie raczej nie mieliby powodów do radości. Chociaż Czarny Kot w stroju Biedronki, wiedząc, że w takim stroju chodzi właśnie jego ukochana, no jestem ciekaw ich zachowań po zaistniałej sytuacji. Akurat ta sprawa jest nie do końca pewna i dalej jest w sferze teorii. Debiut Luki jako wężowego superbohatera Viperiona. Jeśli pamiętacie odcinek Lalkarka dwa, to wiecie, że to tam pojawili się pierwszy raz na ekranach nowi bohaterowie. Pegas, Viperion oraz Małpi Król. Akurat dla tego ostatniego był to debiutujący odcinek, tak dla innych nie. Dlaczego? Czarny Kot po ujrzeniu Pegaza oraz Viperiona znał ich imiona. Dlatego też ich debiutującymi odcinkami powinny być takie odcinki jak Reflekdoll, Desperada albo Star Train. Jeśli chodzi o Pegaza, to stawiam na Star Train, ale o nim nie dzisiaj, dlatego też moim zdaniem Viperion powinien pojawić się w Reflekdolle. Dlaczego? W jednym z materiałów powiedziałem wam, że osoba otrzymuje Miraculum tylko wtedy, gdy bliska jej osoba zostaje zaakumizowana, która jest w niebezpieczeństwie. Wówczas jest ona najbardziej zdeterminowana do pomocy. Dając przykład sezonu drugiego. Alia dostała Miraculum, bo jej siostry zostały zaakumizowane. Nino dostał Miraculum, bo Alia była w niebezpieczeństwie oraz Chloe dostała Miraculum, bo jej rodzice zostali zaakumizowani. W odcinku, gdzie Łajem został zaakumizowany i gdzie również inni dostali Miracula, tam celem było pokazanie takiej męskiej paczki w odniesieniu do zespołu Station Nation. Mistrzowi brakowało jednego ogniwa, by koło się zamknęło. Koło, czyli paczka kumpli jak w zespole. Ten odcinek to są inne priorytety, nie można go traktować jak równi z innymi przypadkami, gdy Miracula są rozdawane. Wówczas przekazanie Miraculi nowym osobom wiąże się z pomocą w pokonaniu złoczyńcy, gdy bohaterowie sami nie dają sobie rady. Dlatego też uważam, że w tym odcinku Luka dostanie swoje Miraculum, ponieważ jego siostra będzie w niebezpieczeństwie i będzie musiał pomóc jej w uwolnieniu się od złej Akumy, jak również pomóc w zwalczeniu jej towarzysza broni, którym prawdopodobnie będzie wytwór Mayury. Sentimonster. Moi drodzy, jeśli chcecie obejrzeć nowy, niepublikowany odcinek, który widzowie wybiorą w ankiecie Glob i mam nadzieję, że to będzie Reflekdoll, to subskrybujcie mój kanał razem z dzwoneczkiem, udostępnijcie ten film znajomym i wbijajcie na moją facebookową grupę Pędzelki Luchusia. Tam dzisiaj o godzinie dwudziestej opublikuję post z linkiem do transmisji, więc nie czekajcie i działajcie. Napiszcie w komentarzu hashtag reflekdoll, a przypnę wam serducho i dajcie znać, czy czekacie razem ze mną na ten odcinek i jak waszym zdaniem prezentują się informacje, które prawdopodobnie pojawią się właśnie w tym odcinku. Dzięki wszystkim za obejrzenie, subskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, by nie przegapić moich następnych materiałów. Polecam zaobserwować mój profil na Instagramie po fajne edity z Miraculous. Zapraszam na moją facebookową grupę Pędzelki Olchusia, a teraz się z wami żegnam. Do usłyszenia, bye bye.